Tutaj bym troszeczkę może porozmawiał o Soul Calibur sześć, bo ty więcej możesz tutaj porozmawiać. Nie tyle Ach. może o samej grze, bo też rozmawialiśmy o tym w Gramy na Maxa, będąc na jednym z eventów w, około w kwietniu, ale o tym, jak się gra Wiedźminem Geraltem w Soul Calibur sześć.
No tak, więc gameplay jest tak samo dobry jak był. No fa- fajnie się gra to.
Słucham.
Nie mogę zbyt...
Aha, to już koniec, tak?
W sensie jakby ten, ten gameplay Geraltowy nie jest jakiś um, szczególnie wyjątkowy, ale w sumie nie, nie wiem, czego można było się spodziewać, prawda?
Następna gra.
Po prostu mamy e, człowieka z mieczem, więc to bardzo pasuje do Soul Calibura i nie ma żadnych efektownych jakby mechanik, czy tam wyjątkowych jakichś mechanik, jak na przykład Yoshimitsu e, ma i w Tekkenie, i właśnie w Soul Caliburze, więc e, jest to takie, powiedziałbym, dosyć tradycyjna i bezpieczna postać, ale na pewno jest zrobiona bardzo dobrze, jeżeli chodzi o wierność temu Wiedźminowi z Dzikiego Gonu, to znaczy mamy, mamy znaki konkretne, mamy Igni, chyba mamy też ten znak odpychający, czy potem mamy ten Mind Trick taki jako taki atak ultimate, więc wygląda to bardzo efektownie, ale no nie powiedziałbym, że Geralt zostanie moją ulubioną postacią w Soul Caliburze. Troszkę szkoda, że nie wykorzystuje obydwu mieczy, że jakby nie wymienia ich, żeby mieć jakieś inne na przykład postawy czy coś takiego w trakcie walki.
Warto też zaznaczyć, że w Soul Calibur pojawi się tryb dla pojedynczego gracza, gdzie dwa tryby, gdzie każdy z bohaterów będzie miał swoją kampanię fabularną, co jest w ogóle niesamowite.
Dwa tryby. Tak. Ma małą, małą historię, a drugi tryb to będzie taki, że tworzymy własnego awatara, jak w każdym Soul Caliburze i przenosimy się przez kolejne jakby tam czy jakby timeline'y tego Soul Calibura i na przykład spotyka, jest też, jest też etap z, z, z Geraltem w tym trybie story, więc twórcy przywiązują wagę do tego, żeby było dużo zawartości dla jednego gracza na premierę.
Bardzo dobrze też został stworzony tryb wieloosobowy, bo teraz będziemy mogli się łączyć w lobby około chyba dwunastu albo dziesięcioosobowe, gdzie e, dwóch graczy będzie walczyło między sobą, ale my w tym samym jakby momencie na ekranie będziemy widzieli ten mecz, a także będziemy mogli porozmawiać z resztą ludzi czekających na rozgrywkę e, o tym, co się dzieje na ekranie, no i ogólnie o samej grze, co...
Mhm, tak jest. Są podobne rzeczy w niektórych bijatykach, na przykład w Injustice dwa jest podobnie.
W Mortalu tak samo.
Tak, ale w Soul Caliburze tego jeszcze nie było, więc jak, jak na tę serię to jest nowość i dobrze, że
Aha. Okej, ja, ja nie jestem fanem bijatyk, więc dla mnie to było bardzo ciekawym rozwiązaniem, o którym warto wspomnieć.
Ready to end this? You're mine.